Już kilka razy mnie pytacie o wojnę, która się zbliża nieuchronnie. Już ta wojna trwa pomiędzy Rosją a Zachodem. No, wielu jeszcze pisze głupie takie teksty, że nie będziemy walczyć za Ukrainę. Tak jakby Ukraińcy walczyli o swoją wolność. Ukraińcy są w takiej sytuacji jak my. Oni są wykorzystywani, oni wcale nie walczą o wolność. To nie są wojny, zatargi o jakieś zasoby rosyjskie, tylko stawka jest o coś większego. Planeta płonie, <laughs> rozumiecie? O zaprowadzenie nowego porządku świata. Za dużo ludzi, za dużo zwierząt, trzeba coś z tym zrobić. Dlatego wojna, no, Putin się stawia okoniem, więc jest niewygodny, a niewygodny człowiek jest niebezpieczny. Nawet filmy będą powstawały, już chyba powstał jakiś film, oczarniający oczywiście, pokazujący Putina w takim najgorszym świetle. No tak, nie chce się zgodzić na nowy rząd światowy. Walutę cyfrową nie chce przyjąć. Więc ta wojna o to się rozpoczęła. O to się właśnie ta wojna jest. <laughs> Przepraszam. No. Także nie piszcie głupot, że to za Ukraińców walczycie, tylko wy walczycie za siebie teraz. Ukraińcy powinni się zjednoczyć. Po co mają przywileje? Zgadnijcie. Żeby nas poróżnić, bo zauważyli, że Polacy pomagają Ukraińcom. To żeby do tego nie dochodziło za bardzo, żeby się nie pojednali, no to szpila. Przywileje dla nich. I wtedy jest ta nienawiść, która się rozwija. Nie dajcie się zwieść. Nara.